Jak co roku właśnie spotykamy się w związku z kolejną rocznicą deportacji Żydów do obozu zagłady do Treblinki. Dzisiaj dokładnie właśnie 6 października przypada 83. rocznica tych tragicznych wydarzeń. I poprzez te spotkania filmowe staramy się upamiętnić dawnych mieszkańców Chmielnika.
Polski już nie ma.
It is no more.
Słyszeliście, co major powiedział. Ruszać się! Witam, nazywam się Irena Rut.
My name is Irena Rut, and from now on I will be
Od teraz będę odpowiedzialna za waszą pracę. Mieliśmy rzeczy.
Tomasz and I, we had a house as beautiful as this villa.
Tomasz i ja, nasza rodzina. Mieliśmy dom tak duży i piękny jak ten.
And china and drapes and parties.
Porcelana, zasłony i imprezy.
Well, I couldn't bring the papers down if the major studies them, and I can get tablecloth.
Mogę przynieść gazety, jak major przeczyta. Przyniosę też talię kart.
I'm sorry, I didn't think.
Przepraszam, ja nie chciałem. Nie masz za co przepraszać, bez ciebie bylibyśmy już martwi. No dobrze. Strudel. Jest już przygotowany do pieczenia. Włóż do pieca na 20 minut. Przepis mojej babci. Już jest Irena ze strudlem.
Jak to się zaczęło? Ktoś do pani zadzwonił, pani coś gdzieś wysłała? Jak to było?
Te 3 lata temu, wydaje mi się, jeśli moja pamięć nie konfabuluje, że dostałam zaproszenie do nagrania self-tape'a, czyli takiego castingu wideo. Potem miałam zaproszenie, ale nie na casting, tylko na jakiś taki rodzaj zdjęć próbnych, który polegał na tym, że wraz z innymi aktorami polskimi byliśmy stawiani tak obok siebie i sprawdzaliśmy energię między nami, jak pasujemy do siebie. To się nazywa próby kamerowe. I zaczęły się próby. Ich nie było jakoś bardzo dużo dla tej polskiej części ekipy, przynajmniej dla tej naszej, która była ukrywana w piwnicy.
Ale mieliśmy spotkanie ze wszystkimi, czytaliśmy scenariusz, reżyserka nam podsyłała różne materiały. Co wydawało mi się od początku atrakcyjne, to fakt, że opowiadamy o trudnych czasach, ale nie mówimy o tych czasach do końca, tylko mówimy o jednej osobie, która, no o grupie osób, ale w przypadku tego filmu o jednej osobie, która, o tym, jak jednostka ma duży wpływ na, jakby nie zmieni oczywiście całej historii, jednocześnie jest w stanie uratować tak bardzo dużo istnień i to jest piękne, że poprzez też takie historie prywatne o człowieku my możemy poznać tę historię trochę lepiej.
Faktycznie ten film ogląda się z takim przeczuciem, że zresztą tak jak mówi Talmud, kto ratuje jedno życie, to tak jakby ratował cały świat, a Irena Gut według różnych rachunków ocaliła życie 12-13
Tak, ale tam chyba 16.
Żydów, albo nawet 16.
Nie jestem pewna.
Tam są takie nieścisłości pojedyncze dotyczące tego, że po wojnie niektórzy przez nią uratowani zaczęli życie pod innym nazwiskiem albo się nie ujawniali.
Tak. Tak.
Co pani daje taką największą satysfakcję i radość w zawodzie aktora?
To jest bardzo trudne pytanie, bo mam bardzo wysokie oczekiwania w stosunku do siebie i ciężko jest mi samą siebie zadowolić tak na bieżąco w pracy. Chyba największą satysfakcję daje mi to, jeśli ktoś powie mi, że nie poznał mnie w filmie na przykład. Bo to dla mnie jest informacja o tym, że tak dobrze udało mi się stworzyć jakąś rolę, że nie widać mnie, tylko jakąś postać. Ale też, bo to tak zabrzmiało trochę dramatycznie, ale prawda jest taka, że każdy dzień na planie sprawia mi ogromną przyjemność. Chyba to mi daje satysfakcję, że ja nawet jeżeli jestem czasami zmęczona, to potem przychodzą 2 miesiące, podczas których ja nie pracuję, idę na plan i nagle czuję takie uczucie w całym ciele, takiego ciepła, które się rozchodzi. I myślę, że to jest jakby miłość i pasja.
Ja chciałam zapytać, jaka była najtrudniejsza scena, jaką pani kiedykolwiek zagrała w życiu?
O, najtrudniejsza.
Najtrudniejsza fizycznie była scena w filmie Ciemno prawie noc, w którym grałam osobę, która umiera i musiałam leżeć zimą w minus 15 stopniach w letniej sukience na śniegu. Więc fizycznie to była najtrudniejsza scena. Nawet jeżeli teraz coś wydaje się najtrudniejsze i najgorsze, to jakby człowiek nie jest sam i zawsze może się do kogoś zgłosić i że tak naprawdę może zawsze będzie lepiej. Nawet jak teraz się wydaje, że to jest niemożliwe, to często się zdarza, że ta przyszłość okazuje się dużo jaśniejsza, niż nam się wydawało w danym momencie.
Bardzo dziękujemy za to, że znalazła Pani czas zajrzeć do nas. Eliza Rycembel, Przysięga Irena.
Choroby, głód, bieda, według nich to wszystko nasza wina. Najpierw zabronili nam wstępu na baseny, lecz to był dopiero początek. Następne były sale koncertowe, sklepy, zawody sportowe, parki, szpitale, uniwersytety. Zaraz nie będziemy mogli wyjść z domu. Więźniowie obozu Westerbork byli trzymani w nieludzkich warunkach. Jednak Anne nie porzucała nadziei. Wierzyliśmy, że niedługo będziemy wolni. Tak oto zaczęła się prawdziwa walka o przetrwanie. Wtedy też skończyło się cierpienie. To, co działo się od tamtej chwili, gdy ruszyliśmy ku kolejnym obozom, było doświadczeniem całkiem oderwanym od życia.
Wschód.
Na każdym wsiadali kolejni ludzie opuszczający świat żywych.
Tak to się kończyło?
Jedynymi duszami, które skierowano ku ostatniej rzece zaświatów, były Anne i Margot.
Witam Was serdecznie i dzięki, że tutaj jesteście. Myślę, że fajnie jest zobaczyć ten film i później też zadać kilka pytań, bo ta historia może być nowa dla większości z Was. Jako student poznałem historię Anny Frank. Na studiach przeczytałem jej dziennik. Jej dziennik rzeczywiście nie jest aż tak bardzo znany tutaj w Polsce, jak jest znany chociażby w Stanach Zjednoczonych czy w większości krajów Europy Zachodniej. Że ona nie jest tylko opowieścią o czasie, który Anna spędziła w sekretnym aneksie, W oficynie, czy o jej przemyśleniach, o jej marzeniach, ale także jest swego rodzaju taką inspiracją dla nas dzisiaj. Wydaje mi się z perspektywy historii, ale też jest taką historią inspirującą. I być może ktoś z Was sięgnie po dziennik Anny Frank.
Fajna historia, bardzo fajna opowieść. Gdzie jest to miejsce? Widziałem takie zdjęcie, że niedaleko kanału.
Tak. To jest rzeczywiście w centrum Amsterdamu. Jeżeli ktoś był kiedykolwiek w Amsterdamie?
Wszystko przed wami.
Na pewno nie pominiecie tego miejsca chociażby z zewnątrz, bo naprawdę się nie da. Jest w samym centrum miasta, jest to dom nad kanałem rzeczywiście, przy Prinsengracht. Natomiast to też nie jest miejsce, w którym Anne Frank się ukrywała, ponieważ to było w aneksie tego domu. To jest bardzo, bardzo ważna postać, którą też zobaczyliście w filmie. To jest ojciec Anne Frank, Otto Frank. To jest jedyna osoba z sekretnego aneksu, która przetrwała wojnę, która przeżyła Auschwitz. To on też dostał zapiski, dostał dziennik Anny Frank po wojnie, jak wrócił do Amsterdamu. To jest pokój Anny, a tak naprawdę jego wyobrażenie. Bo tutaj widzicie to miejsce, widzicie to biurko, przy którym Anna pisała swój dziennik. Widzicie różne gwiazdy filmowe i inne tutaj na ścianach, ponieważ Anna bardzo lubiła celebrytów, bardzo lubiła Hollywood, była taką, powiedzmy sobie, zwykłą nastolatką.
Ja mam takie do pana pytanie co do filmu, który dzisiaj oglądaliśmy.
Cześć. Jasne.
Co pan o nim uważa i czy się panu podobał?
Czy on mi się podobał? Tak. Uważam, że jest to fajne przedstawienie tej historii. Tak jak już to zostało powiedziane, to nie jest sama historia 1 do 1 Anny Frank czy w ogóle historia jej rodziny i tego, co się z nią stało, a raczej wyobrażenie jej najlepszej przyjaciółki, która nigdy nie istniała. Więc to jest takie bardzo magiczne, bardzo takie ciekawe doświadczenie, które przeżywamy, oglądając ten film. I powodzenia ze wszystkim i do zobaczenia kiedyś jeszcze. Trzymajcie się.
A jak to będzie po niderlandzku? Do zobaczenia. Tot ziens.